Widzimy gniazdo z młodymi, całkiem już wyrośniętymi i praktycznie gotowymi do opuszczenia gniazda ptakami drapieżnymi, najprawdopodobniej myszołowami. Gdy jednak dokładnie się przyjrzymy, zobaczymy na tym ujęciu także puchacza, a dokładnie jego oczy. Punkciki nagle zaczynają się poruszać, co świadczy o tym, że puchacz przystępuje do ataku. Zobaczmy to jeszcze raz w zwolnionym tempie. Puchacz ze świecącymi oczami niczym nocna zjawa przemierza ciemność i precyzyjnie namierza cel. Pamiętajmy, że panuje tu kompletna ciemność, a widoczność zawdzięczamy jedynie trybowi nocnemu kamery. Puchacz uchodzi za największą sowę świata. Potrafi upolować lisa, kaczkę czy nawet młodą sarnę. To bardzo tajemniczy i rzadki u nas ptak, a przez to jeszcze bardziej intrygujący. Jego odgłos dodaje naszym lasom baśniowego pierwiastka i przenosi nas do prastarej puszczy. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest nocnej zjawie, puchaczowi. Zapraszam. Słynny ornitolog Andrzej Kruszewicz w swojej książce pod tytułem Ptaki Polski opisuje przypadek ponadprzeciętnego ogromnego puchacza, który pewnego razu został przywieziony do warszawskiego azylu dla ptaków. Ptak był zawinięty w worek i wciśnięty w kartonowe pudło, a człowiek, który go przywiózł, twierdził, że jest on potworem zabójcą, który w całej wsi wyjadał nocą kurczaki z kurników, a najwięcej właśnie u niego. Do kurnika liczącego kilka tysięcy kurcząt dostawał się ponoć wybijając szybę. Porywał jedno z kurcząt, a następnie wylatywał przez następną szybę, również ją wybijając. Wstawianie kolejnych szyb nic nie pomagało, więc właściciel postanowił go dopaść i przywieźć do azylu, prosząc jednocześnie, aby nie wypuszczano go na wolność. Anegdota ta z pewnością działa na wyobraźnię, podkreślając drapieżny charakter i siłę rzekomego nocnego potwora. U puchaczy to samice są większe, a ich waga może nawet przekraczać cztery kilogramy. A więc przynajmniej teoretycznie wybijanie szyb przez tak dużego i ciężkiego ptaka jest możliwe. Tym bardziej, że jak pisze sam Andrzej Kruszewicz, opisany tutaj puchacz znacznie wykraczał poza maksymalne wymiary tych ptaków podawane w podręcznikach. Dieta składająca się z kurczaków najwyraźniej dobrze mu służyła. W Polsce jest zaledwie około trzystu par lęgowych puchacza, a więc każdy osobnik jest bardzo cenny. Przewieziony puchacz został wypuszczony w zupełnie innym rejonie kraju, tak aby nie nękał już mieszkańców pechowej wsi. Został wyposażony w nadajnik i włączony do programu reintrodukcji puchaczy na wyspie Wolin. Dane telemetryczne wskazywały, że dobrze sobie radził w nowym terenie.
Puchacze rzeczywiście chętnie polują na ptaki, aczkolwiek bardzo rzadko na te hodowlane. Szczególnie chętnie polują na kaczki krzyżówki, które są bardzo liczne w naszym kraju i nocą stanowią łatwą bazę pokarmową dla puchaczy. Ze względu na ptaki wodne, puchacze lubią zakładać gniazda w pobliżu zbiorników wodnych. Mogą także polować na łyski, kormorany, a nawet na czaple. Dlatego też właściciele stawów rybnych są wręcz zadowoleni, gdy w ich rejonie osiedlają się puchacze. Te wielkie sowy same nie budują gniazd. Najczęściej składają jaja w gniazdach po innych ptakach drapieżnych, na przykład po jastrzębiach czy myszołowach. A w razie braku takich gniazd zadowalają się nawet miejscem na ziemi, gdzieś przy drzewie czy pod wykrotem, tak jak widzimy to na tym nagraniu. W takim miejscu istnieje jednak dość spore ryzyko zjedzenia młodych przez drapieżniki, takie jak lisy, wilki czy kuny. Zresztą nawet młode puchacze z wyżej położonych gniazd przez długi czas po opuszczeniu gniazda przebywają na ziemi lub na niskich gałęziach i tu dokarmiane są przez rodziców, zanim nauczą się latać. Dlatego też zarówno młode, jak i dorosłe puchacze stosują starą jak świat strategię obronną przed drapieżnikami. Sprawiaj wrażenie większego niż jesteś, tak w skrócie można by ją opisać. Puchacze puszą się więc w obliczu zagrożenia, pozornie zwiększając swoje rozmiary i odstraszając w ten sposób drapieżnika. Jednak nazwa puchacza wywodzi się nie od puszenia, a od odgłosu, jaki ten ptak wydaje. Szczególnie dobrze niesie się on nocą w lesie, zyskując piękny pogłos. Wtedy też robi największe wrażenie. Niemiecka nazwa puchacza to uchu. Polska puchacz również przypomina wydawany przez ptaka dźwięk. Nawet łacińska nazwa, która brzmi bubo bubo, zawiera element dźwiękonaśladowczy. Ptaki stanowią znaczną część ofiar puchacza, ale głównymi jego ofiarami są jednak ssaki. Przede wszystkim gryzonie, myszy, szczury, ale także zające, jeże, lisy czy nawet młode sarny. Puchacze mogą zjadać także żaby, gady, a nawet śnięte ryby. Co ciekawe, puchacze dawniej bardzo często były wykorzystywane w sokolnictwie, choć najczęściej w bardzo nietypowej formie, bo nie w roli drapieżnika, a w roli wabika. Puchacze mają to do siebie, że działają jak płachta na byka, na kruki, wrony, sroki czy jastrzębie. Ptaki te, widząc w puchaczu zagrożenie dla siebie i swoich młodych, za wszelką cenę starają się przegonić go ze swojego terenu, atakując go. Dlatego też dawniej przywiązywano do pnia gdzieś na polu oswojonego puchacza, podczas gdy myśliwy czatował w pobliżu z bronią. Znienawidzony przez ptaki puchacz rzeczywiście działał na nie jak magnes, a myśliwy strzelał do nich z ukrycia.
Dziś polowanie na ptaki drapieżne i krukowate jest zabronione, dlatego też metody tej już się nie stosuje. Wciąż jednak można spotkać oswojone puchacze trzymane przez ludzi. Sowy posiadają nie tylko doskonały wzrok, ale także doskonały słuch i w czasie polowania używają obu tych zmysłów. Namierzając ofiarę przy pomocy słuchu, same nie mogą powodować najmniejszego nawet szelestu, bo zagłuszałyby odgłos ofiary. Dlatego wszystkie sowy pokryte są bardzo miękkimi piórami, które tłumią wszelkie świsty podczas lotu. Również ich szpony pokryte są delikatnymi piórami. Dzięki czułym zmysłom sowy mogą w środku nocy namierzyć mysz znajdującą się kilkanaście metrów od nich i to pod warstwą śniegu. Tak jak i inne ptaki drapieżne, sowy pozbywają się z żołądka niestrawionych części w postaci wypluwek. Zlepione w kulkę kości, sierść czy pióra zjedzonych wcześniej ofiar są wypluwane i nie stanowią niepotrzebnego obciążenia dla układu pokarmowego. Puchacze w naturze żyją około dwudziestu lat, choć w niewoli dożywają nawet sześćdziesięciu. Najtrudniejszy okres dla dzikich puchaczy to pierwszy rok życia. Przeżywa go tylko trzydzieści procent młodych puchaczy. Ubarwienie dorosłych puchaczy ma charakter maskujący. Przesypiając dzień gdzieś na gałęzi w lesie, puchacze doskonale wtapiają się w otoczenie. W przeciwnym wypadku byłyby nękane przez inne ptaki. Oczy puchacza są niczym lornetka. Ptaki te są dalekowidzami, mają oczy skierowane do przodu i posiadają bardzo wąski kąt widzenia. Aby sobie to zrekompensować, wykształciły niezwykłą zdolność obracania głowy o dwieście siedemdziesiąt stopni. Obracająca się głowa niczym radar przeczesuje otoczenie we wszystkich kierunkach. Sowy, wbrew ludowym przekazom, nie są najmądrzejszymi zwierzętami. To z powodu ich wielkich oczu i charakterystycznej tak zwanej szlary przypominającej ludzką twarz przypisujemy im takie cechy. Po prostu sprawiają wrażenie zamyślonych. Obszar występowania puchacza eurazjatyckiego jest dość szeroki. Obejmuje lasy i góry umiarkowanej strefy klimatycznej Eurazji. W Polsce, jak widać, mamy do czynienia z wyspowym występowaniem puchacza. Wyodrębniono aż kilkanaście jego podgatunków, najczęściej różniących się ubarwieniem, ale w naszym kraju występuje tylko jeden. Puchacz najczęściej wylatuje na łowy o zmierzchu, choć czasem zdarza mu się polować także za dnia. Niestety ze względu na niską liczebność i skryty tryb życia mamy małe szanse na zobaczenie tej pięknej, wielkiej sowy w naturze. O wiele bardziej prawdopodobne jest to, że puchacza usłyszymy niż zobaczymy. Ale już wtedy możemy uważać się za prawdziwych szczęściarzy. Jeżeli więc którejś nocy usłyszymy ten dźwięk, delektujmy się nim. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.